Cześć, witajcie moi drodzy, hejka. O kurczę, ja troszkę taki średnio wyględny. Słuchajcie, przy... zajechałem, mówię sprawdzę, co ile tutaj mam słupy w tym Goldenie. Yy, bo rozwożę słupy teraz w, w Gale. Miałem wiercić sam. pięć i pół, coś to kurde za sześć metry tu jest zrobione. sześć metry tu jest zrobione w tym. sześć metry. To w Gali zrobię co siedem, bo tu są drzewka co sześćdziesiąt centymetrów. I w Gali zrobię co siedem metry. Rozwożę słupy. Wypożyczyłem sobie dzisiaj wiertnicę. Mówię, co będę płacił za wstawianie słupów. Bez sensu, prawda? Mówię, przejdę i zwyczajnie powiercę sobie sam. Słuchajcie, jest takie sucho niemiłosierne, że normalnie nie da się tych słupów wiercić. Więc w przyszłym tygodniu przyjedzie do mnie kopareczka. Zdecydowałem, że będzie szybciej. Wspólnie z operatorem koparki zdecydowaliśmy że się, że porozwożę mu słupy już porozmierzane będą odległości, aby będzie jechał, wiercił, wstawiał, wiercił, wstawiał, a ja będę zasypywał. Tak wygląda mój Golden. No nie jest, nie jest jakiś, nie jest zły. Jest go trochę, w miarę, w miarę czysty. Przyrosty idą, jest to Golden na dziewiątce, ale tak dosyć się zachowuje jak nie na dziewiątce. To już mówiłem wam, znacie tę kwaterę na pewno. W Prince'a nie idę, bo tam nie ma co pokazywać. A czereśnia. Tak wygląda u mnie czereśnia. Już jest, tak mi się wydaje, zróżnicowana. Teraz odrasta. Puszczamy wodę, bo jest sucho. Puszczamy wodę, bo jest sucho. A jesteśmy w odmianie Kordia. Tak, to jest Kordia. Tak wygląda na chwilę obecną. Myślę, że początkiem lipca dopiero będzie. Jest jej dużo. Myślę, że jest dużo. Nie jest jej mało, tak? Tylko mnie troszkę martwi ta wielkość. Trzeba będzie coś tu z tym dalej robić. Jest deficyt opadów, jest bardzo mało opadów, bardzo mało deszczu. Myślę, że może być problem z wielkością w tym roku. Niby woda idzie, ale wiecie, woda to nie wszystko, nie? Naturalny deszcz jednak to jest naturalny deszcz. O. Ruszyły drzewka, jak możecie zauważyć, przyrosty ruszyły. Martwiłem się, bo kiepsko to wyglądało. No odrasta, odrasta czereśnia, ale yy, zwyczajnie trzeba będzie ją czymś tutaj jeszcze pociągnąć, żeby troszkę była mocniejsza. No co, no mogę, pokażę wam i Prince'a już jak jestem. Jak znajdę.
No nie ma, nie ma bardzo. Nie ma bardzo, moi drodzy. Nie ma, nie, nawet nie będę szukał. Nawet nie będę szedł i się denerwował. Dobra, palę sprzęta. Jadę coś zjem. Rozwiążę, rozwiozę jeszcze spaletkę. Robię to sam. No ale niestety. Rozwieźć to rozwiozę sam. Ale sam wiercił to ja wiercić to ja nie będę, bo nie dam rady. Zwyczajnie nie dam rady. Trawa już trzeba by pokosić. Dobra. Widzimy się na polu. No i jesteśmy w tym moim bidnym sadzie. Zobaczcie, drzewka przymarznięte. Nawet to zaczęło coś owocować, dawać przyrosty. Także się postawi, co będzie do dosadzenia, to się zwyczajnie dosadzi i tyle, no. Yy, I tyle. No, więc co siedem metrów yy, będzie co siedem metrów słup od słupa. Łukasz, zgubiłeś nożyk pewnie. Nie, jest. Trzeba uważać, żeby, żeby na nogę nie spadło, bo byłby problem. Yy, koparkowy mi mówi, żeby po prostu to rozstawiać po prawej stronie. Czyli w tym rządku będę ustawiał słupki po tej stronie, w następnym rządku będę ustawiał słupki po tej stronie. Będzie mu to lepiej, bo on ma przystawkę z wiertłem, także jedną, jednym czymś wierci, drugim łapie, podnosi. I dlatego to jest tak ważne, żeby były słupki po prawej stronie. Dobra, teraz powolutku to
Nie poprzygniatać.
i odmierzamy siedem metrów. Kolejne. Aha. sześć, siedem. No i wypada. Wypada tutaj. Widzicie, to wszystko się przewraca. Idzie w traktor. Także jest to normalnie ostatni dzwonek na tego typu roboty.
Szczerze, bardzo ciężkie są te słupki. Bardzo, ale to bardzo. I siedem metrów wychodzi tutaj. To są stare dziury z zeszłego roku. E, także ja na nie nie zwracam uwagi. Dobra, moi drodzy. No, trochę jest rozwożenia przede mną. Hektar osiemdziesiąt chyba tego tu bodajże jest. Zrobi się wszystko powoli. Widzimy się za moment albo jutro. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Kontynuuję rozwożenie słupów. Jadę przy okazji, sprawdzę, jak wygląda nawodnienie w czereśniach, czy nie ma nigdzie nieszczelności, bo ostatnio trochę ich było. No, taką konstrukcję. Robię taką konstrukcję. Tu na dwa palce. O. Cyk. I cyk. I ładujemy. Odwiozłem wiertnicę, miałem wypożyczoną wiertnicę w firmie, no w firmie, która specjalizuje się wypożyczaniem maszyn, ale zwyczajnie ją odwiozłem z tego względu, że jest bardzo sucho. Nie daje się wiertnicą bardzo robić ręczną. Odpalisz, mistrzu, czy będziesz stękał? Gdzieś, kurczę, akumulator mam już. Nie ma takiego uderzenia. Palił diesel. I załadujemy. I załadowane. Deseczki bierzemy na bok. I załadujemy przy okazji armatkę. Armatkę na ptaki, bo już w czereśniach dziadostwo zaczyna się zwyczajnie pojawiać. Że zajechałem, kurde, trochę za późno. Tu oczywiście najechałem kołem wczoraj. Aj Boże, za daleko zrobiłem te, za daleko zrobiłem. Tu zleciał przewód. Aj Boże.
Coś tu bardzo naprężone. Czy ewentualnie e, wszędzie woda leci na końcu. Ale już ptaki atakują, słuchajcie. Już ptaki atakują. Już dranie atakują. Aż tutaj gdzieś? A skąd ta woda? Aż stamtąd poleciała. Wcale się nie dziwię, jak od wczoraj leci. Dobra, będę musiał to jakoś załatać. Huh. Moi drodzy, gorąco. Za mną chmura. Myślałem już, że będzie padać. A to gdzieś tak idzie, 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 idzie. Mówię, pojadę specjalnie w pole, to mnie, to mnie zmoczy. Najadę na ulewy, a gdzie tam? Ta poszła tu. Dopiero tam była jedna, poszła sobie tam. Deszczu nie widać, moi drodzy, niedobrze. Huh, no i a może poczekam? Może przyjdzie, jak na polu będę? Jak myślicie? O, działo się ostatnimi dniami, działo. Jeszcze słowo, aby wspomnę o tym artykule, yy, który tu się ukazał na O dwa. Moim artykule, znaczy moim, nie moim, moim filmiku, w którym mobilizuję ludzi, żeby szanowali swoją pracę i nie oddawali truskawek za bezcen. Powiem wam, że yy, o ile w Radiu S K Kraśnik yy, ukazał się artykuł na ten temat. W ogóle pomijam fakt yy, absolutnie, że w artykule są podane moje dane yy, wrażliwe, czyli imię, nazwisko. Nie wiem, jakim prawem ktoś wykorzystuje dane chronione RODO, bo to, że mam kanał, to, to mam, ale nie mam go pod imieniem, nazwiskiem, tylko pod pseudonimem. Nie rozumiem, dlaczego niektórzy, niektóre właśnie portale podają moje imię, nazwisko. Ja w materiałach nie wspominam nigdy o tym, no ale zobaczymy, z, z, zobaczymy, jak się sprawa potoczy odnośnie podawania moich danych personalnych, bo zgłosiłem tą sprawę, bo Wirtualna Polska się posłużyła moimi danymi personalnymi. I już zgłoszenie zostało zrobione. I czekamy. Na razie tego materiału, wiecie, nie chcę komentować. Było sporo hejtu, przeważnie ludzie z miasta, że nie znam się na prawach e, rynku, czyli chodzi o popyt, podaż i popyt. E, Artykuł w ogóle miał dotyczyć, ogólnie, moi drodzy, artykuł, chodziło mi w artykule o co inne. Artykuł był głównie przeznaczony do, do plantatorów, tak? Którzy, którzy po prostu z prośbą o to, żeby szanowali swoją pracę, żeby sprzedawali truskawki za godziwe pieniądze. No ale wiecie, jak ktoś zobaczy z miasta, że plantatorzy chcą się troszkę, mm, że tak powiem, Wziąć w garść i w kupie siła, jak to się mówi. To się niestety ludziom z miasta nie spodobało. No ale trudno się mówi, nikomu się nie dogodzi się. Chyba będzie padać. Chyba zmykam, wiecie? Bo czuję, że albo przejdzie bokiem, albo mnie tu złapie. A tam już las, widzę, siwy się zrobił. Dobrze, jeszcze wspominając aby na temat y, tego ostatniego filmiku. Fajnie, że odbił się szerokim echem. Moi drodzy, zapraszam do subskrypcji. Już tylko kilkadziesiąt osób zostało nam do pięciu tysięcy. Na pięć tysięcy zrobimy specjalny odcinek. A teraz uciekam, bo chyba się zbiera na deszcz. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!